Dobra, uwaga, o co chodzi luty? Sprawdźmy. O co chodzi luty? Ładna estetyka klipu widzę. Okej. Kosze na śmieci Louis Vuitton? Aha, nie umiem przewijać. Nieźle. Nie widziałem nigdy, fajne. Uuu. Ale spokojny, taki, w sensie taki.
O. Rano wyjechałem czarną kawę, idę dźwigać se na bary. Potem
Ten beat mi przypomina, Jezu, jak on miał? Baby Keem type beat trochę. On ma takie często, takie właśnie niby uderza, ale jednak jest taki bardzo stonowany. Baby Keem.
O.
Fajny bicik.
Rano wyjechałem czarną kawę, idę dźwigać se na bary. Potem odwiedzam studio, zamawiam kalmary. Przeje szczere gówno.
Stary, to Kalmary powiedział, jakby było Oliwką Brazil, nie?
Panie szczere gówno. Powiedziałem komuś, że nie może być tak źle, kiedy zbijam se po schodach w moim domu. W moim
Ona patrzy na te kasztany, patrzy na te między sutami.
pierdolonym domu nie akceptuję
I już teraz zawsze będziecie to słyszeć. Pozdrawiam serdecznie, to dzięki mnie.
kurę w moim domu, dlatego nie wchodzisz, ziomuś. Dlatego nie wchodzisz, kotuś, a my balujemy jak na bloku. Ej, tu nic się nie zmienia, odkleja mnie po wódzie, a zioma po towarze. Myślimy, jak uciec, 25 lat mam, siedzę w tej muzie, na poza tym nic i
25 lat? Co tyle ile ja? On jest 9-7 rocznik? Czy starszy jest? Mi się wydaje, że on jest rok starszy. Ile on ma lat? O co chodzi rocznik? O co chodzi rocznik?
Posłuchaj, lepiej brzmi.
Jo, on jest rok starszy, on jest 9-6. Okej, tak myślałem właśnie. Jo, 9-6 on jest.
dlatego się stresuję, ale jestem szczery. O, chcę z nią dwójkę dzieci, mówię to wprost, kiedy na mnie siedzi. O, potem idziemy na pedi. Ha, u Azjatów leżę. Wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. O, pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. Ej, miałem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia.
Powiem tak, o co chodzi teraz? Dobra forma, nie? Podoba mi się ten numer. Znaczy, nie jest on lepszy od KFC, okej? Ale jest dobry. I ma teraz naprawdę dobrą formę, powiem szczerze. To co teraz wydaje, to jest naprawdę dobre. Naprawdę dobre. Jestem ciekaw kolejnych rzeczy, tak powiem szczerze. W chuj dobrze to brzmi. Fajnie, fajne, podoba mi się to. Daj na razy półtora? Czemu? Co, niby lepsze, ta?
Pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz,
Bro, stop. Stary, co za gówno.
jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. <laughs> Take znowu mam czysty, wziąłem ją od tyłu, kiedy grała sobie w Simsy.
1,25?
Włączył mi się Drizzy Mode.
Nie, nie, właśnie ten... Stary, nie, no.
Dlatego w
Przyspieszenie dziwnie brzmi w chuj, stary, oryginał jest lepszy.
Londynie odwiedzamy OVO i kupuję sobie łaszki. Najdroższe ciuchy, no i najtańsze flaszki. Tarchomin obserwuje narodziny gwiazdy na nowo, bo zawsze od pieniędzy
Tarchomin to jest tam, gdzie był ten baner nieszczęsny od Natsu World? Czy to było w końcu na innej dzielnicy? Bo ja nawet już nie wiem. Wydawało mi się, że to był Tarchomin.
To nieźle.
Droższe było słowo, więc chuj z tobą.
Jesus.
Okej, dobre panie i muzyka, twoja dupa, no i płyta się do tego nie zalicza. Okej, analizujemy przypał i pracujemy na swoje, no bo chyba nie chcę znikać. Okej, nie możemy przestać. Potrzebuję więcej many, nie mówię o gierkach.
Potrzebuję wsparcia, jakiegoś ogarnięcia i chyba tylko ty mi to zapewniasz.
Ej, miałem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia.
Okej.
Pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. Ej, miałem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. Pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj.
Fajny, fajny numer. Podoba mi się ten numer. Myślę, że ta płyta będzie bardzo dobra. Znaczy, no tak wiecie, biorąc pod uwagę te single, co teraz wyszły, no to myślę, że może być grubo, nie? Tak szczerze. Myślę, że może być grubo. O 1,5 miliona ma ten KFC, więc zajebiście wynikowo. Czekaj, co wyszło w sumie? WWA Melanż, KFC, Luty i co jeszcze? Coś jeszcze wyszło? Chyba nie, nie? Trzy single wyszły, dobrze mówię? No to stary, każdy single jest dobry, nie? WWA Melanż jest dobry, KFC jest dobry i Luty też jest dobry, naprawdę. Najlepszy jest KFC, później dałbym WWA Melanż, a na końcu Luty. Ale to nie jest tak, że ostatni Luty, bo jest chujnia, tylko jest dobry po prostu. Jest dobry numer, podoba mi się. Bardzo fajne, bardzo fajne. Na Spotify KFC ma 2,2 miliona? Zajebiście. Fajnie, fajnie, że Otsochodzi wraca powoli, comeback napierdala. Myślę, że ogólnie podpisanie się z 2020 labelem było dobrym krokiem, było najlepszym krokiem, jaki mógł zrobić, żeby to wydawać tutaj. Bo ten asfalt stary już dedówę zapierdolił, wyjebał się. Bo on w asfalcie wydawał, nie? Więc 2020 chciałem powiedzieć. No, no dobra, 2020 chciałem powiedzieć. Więc on wydawał w asfalcie, asfalt się wyjebał na ryj, więc bardzo dobrze, że uciekł stamtąd, tak szczerze, bo no tam moim zdaniem nie było dla niego przyszłości akurat. Szczególnie, że stylistycznie mam wrażenie, że nie wiem, czy ty też takie macie wrażenie, ale jak był w tym asfalcie, to tak stylistycznie jakoś tak poszedł w tą stronę bardziej to właśnie asfaltową trochę w pewnym momencie, a teraz jakby obudził w siebie takie trapisko jebane, jak dołączył do tego nowego labelu. I jakoś tak wszystko to zaczęło brzmieć, kurwa, tak jak wiesz, tak jak powinno, stary. Mega fajnie. Podoba mi się.